Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was nową osłonkę, która jest w kolorze złotym. Do tego ma ciekawy wzorek, coś ala taki plaster miodu i jeszcze jest taka lustrzana. No przepięknie się prezentuje, kosztuje piętnaście złotych, a wymiary to piętnaście na trzynaście centymetrów. Kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy mieli sporo nowości z wiosennej kolekcji. Między innymi pojawiły się cudne kubeczki, dozownik w kształcie kwiatka, nowa pościel, koc w stokrotki, a nawet zegar. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od przepięknej ozdoby. Mamy tutaj szklaną kopułę, która ma drewnianą podstawę, a w środku mamy storczyk. No przepięknie to wygląda, kosztuje ona dwadzieścia złotych. Jedyne co ja bym zmieniła, to dodałabym jeszcze takie delikatne lampki, które mogłyby udawać świetliki. Oczywiście jak nowa kolekcja, to nie mogło zabraknąć kubeczków i mamy dwa do wyboru. Mi osobiście bardziej spodobał się ten pierwszy, ponieważ na białym tle mamy takie różowe kwiatki, które są lekko wypukłe, fajnie to wygląda. Kosztuje on dwadzieścia złotych, a pojemność to czterysta mililitrów. Natomiast drugi kubek ma bardziej taki zaokrąglony kształt. Też mamy tutaj wypukłe kwiatuszki i tym razem są to stokrotki, które są na samym dole. Dostępny ten kubeczek mamy w kolorze żółtym albo białym. Kosztuje on dwanaście złotych, a pojemność to czterysta osiemdziesiąt mililitrów. Kolejną perełką jest dozownik do mydła, który jest wykonany z takiego żebrowanego szkła. Jest on w kolorze różowym i ma złotą pompkę. Do tego ma kształt kwiatka. No powiem Wam, że prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, a kosztuje tylko osiem złotych. Na razie do kompletu nie mamy kubeczka, ale powiem Wam, że jak się pojawi, to skuszę się na ten komplet. A teraz mój hit odcinka i jest to nowa pościel, która ma bardzo ładny nadruk, bo na białym tle mamy takie delikatne zielone listeczki. Powiem Wam, że ten nadruk bardzo mi się podoba, bo jest taki delikatny i świeży. Do tego mamy tutaj sto procent bawełny, więc duży plus. Kosztuje ten komplet sześćdziesiąt złotych i u mnie na razie pojawi się tylko jeden rozmiar, sto sześćdziesiąt na dwieście. Pojawił się też cudny kocyk, który jest taki polarowy, bardzo miły w dotyku. Do tego jest w kolorze beżowym i mamy tutaj białe stokrotki, czyli dokładnie ten sam wzór, który mieliśmy na rękawicach kuchennych. Kosztuje on dwadzieścia pięć złotych, a wymiary to sto pięćdziesiąt na dwieście. Ostatnio w Pepco pojawia się sporo nowych podkładek pod talerze i mam dla Was kolejne dwie nowości. Pierwsza jest taka pleciona w kształcie kwiatka, do tego ma zielone brzegi. Kosztuje ona dziesięć złotych, a średnica to trzydzieści osiem centymetrów.
Natomiast druga podkładka pod talerze to mój kolejny hit odcinka. Tym razem jest taka klasyczna, okrągła, ale popatrzcie na te tulipany, jak to przepięknie wygląda. Ona również kosztuje tylko dziesięć złotych i też średnica to trzydzieści osiem centymetrów. Kolejną perełką tej kolekcji jest zegar, który jest bardzo ciekawie wykonany. Nie dość, że jest taki wypukły, to jeszcze on nie ma tyłu i godziny i ten kwiatuszek, który mamy na środku, jest wycięty. No bardzo ciekawie to wygląda. W kamerze słabo to widać, ale on jest też tak lekko postarzany. Jak mnie oglądacie od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja lubię takie rzeczy. Do tego podobają mi się te wskazówki, ponieważ one wyglądają też jak z takiego starego zegara. Kosztuje on dwadzieścia złotych, a średnica to trzydzieści centymetrów. A propos postarzanych rzeczy, no to popatrzcie, jaką perełkę mamy na ramkach. Nie dość, że ma taki ładny kształt, to jeszcze ta farba wygląda, jakby była tak zdrapana. No świetnie się to prezentuje. W ogóle ten obrazek jaki ładny, jak on fajnie pasuje do tej rameczki. Jak ja bym sobie ją kupiła, to chyba bym go sobie nawet zostawiła. Kosztuje ona dziesięć złotych, możemy sobie ją postawić albo powiesić, a wymiary to trzynaście na osiemnaście centymetrów. Już chciałam iść dalej, ale mamy tutaj kolejną perełkę na ramkach. Tym razem jest taka potrójna, one są w ogóle połączone takimi zawiasami, dzięki czemu możemy sobie ją tak postawić. Mamy miejsce tylko na dwa zdjęcia, ponieważ środkowa ramka to taka ozdoba. Mamy tutaj suszone kwiaty za szkłem. Wymiary zdjęć to dziesięć na piętnaście centymetrów, a ramka kosztuje piętnaście złotych. A teraz przejdźmy sobie na kuchnię, ponieważ pojawiły się wiosenne ręczniki i one są oczywiście do kompletu do tych rękawic. Mamy tutaj trzy sztuki. Pierwszy oczywiście jest tutaj z nadrukiem w kwiaty, natomiast drugi jest w paseczki, a trzeci jest zielony. Kosztuje ten zestaw dziesięć złotych. No to kochani, ten kwiatowy komplet mamy już w całości, ponieważ do tych ręczników mamy jeszcze rękawice kuchenne i są zarówno te klasyczne, jak i te mniejsze. Ale do tego kompletu pojawiła się jeszcze jedna rzecz i jest to fartuszek. Też mamy tutaj ten sam kwiatowy wzór, kosztuje on dwanaście złotych. A na koniec, kochani, sportowa kolekcja, która pojawiła się w Pepco i mamy tutaj sporo bidonów, hantli, ale też pojawiły się torby. I ta jest bardzo ciekawa, bo popatrzcie tutaj na przodzie, na kieszonkach ona ma taki delikatny wzorek w panterkę. Ma ona też sporo przegródek, dzięki czemu możemy sobie fajnie pochować rzeczy i pomimo, że jest na siłownię, to świetnie się sprawdzi na wycieczkę, podróż albo na przykład dla młodej mamy. Kosztuje pięćdziesiąt złotych.
A obok mamy taką malutką nerkę, która jest uszyta z ciekawego materiału, bo w dotyku przypomina taką piankę do pływania. Do tego z przodu ten paseczek to jest chyba odblask. Kosztuje ona piętnaście złotych i świetnie się sprawdzi dla osób, które biegają. A na dole mamy jeszcze jedną torbę, tym razem ma taki klasyczny kształt, jest ona również w kolorze czarnym i też mamy kilka przegródek, na przykład tutaj z boku mamy z takiej siateczki, kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych. Jak co roku pojawiły się też maty do jogi, kosztują one dwadzieścia pięć złotych, a wymiary to sto siedemdziesiąt trzy na sześćdziesiąt jeden centymetrów. Dostępne są w trzech kolorach, mamy tutaj różową, niebieską i czarną. Zresztą cała ta sportowa kolekcja jest dostępna właśnie w tych kolorach. Tak jak już, kochani, mówiłam, sporo mamy tych rzeczy do ćwiczeń. Na przykład tutaj mamy wałki, które kosztują dwadzieścia pięć złotych. U mnie były dostępne tylko niebieskie i czarne, ale pewno różowe też się pojawią. Na dole mamy też te koło, które co roku się pojawia. Ono kosztuje dwadzieścia dwa złote i jedna z Was w komentarzach rok temu powiedziała, że jest naprawdę dobrej jakości, więc polecam. U góry mamy hantelki, które kosztują dziesięć złotych i ważą dwa kilo. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy tam takie perełki jak skrzyneczkę na klucze, turkusowe zasłony oraz dozownik na płyn do naczyń. Więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.